Teraz skupiamy się na gatunkach inwazyjnych, czyli na roślinach i zwierzętach, które zostały wprowadzone celowo albo przypadkowo do naszego ekosystemu, a ze względu na brak naturalnych wrogów i szybkie tempo rozmnażania mogą zagrozić naszym rodzimym gatunkom, prawda?
Dokładnie. Jest tak, że wiele tych gatunków i roślin, i zwierząt, w tym ssaków, ptaków, jest wprowadzonych do środowiska naturalnego w sposób często niekontrolowany. I w ten sposób one powodują, że nasze rodzime gatunki są wypierane.
I tak też było w przypadku barszczu sosnowskiego.
Tak, barszcz Sosnowskiego jest taką rośliną inwazyjną, która tworzy zagrożenie nie tylko dla rodzimej flory i fauny, ale także dla ludzi. Jest wiele gatunków, o których często ludzie nie wiedzą bądź nie zdają sobie sprawy, że to są gatunki inwazyjne, chociażby taki ptak jak papuga Aleksandretta obrożna.
I faktycznie ta papuga jest w naszym środowisku, w naszych ekosystemach tak, że już zagraża.
Tak, w dwa tysiące piętnastym roku robiono badania, w które wykazały, że w Europie w dziesięciu państwach już występuje ten gatunek. Najbliżej nas występuje w Niemczech, natomiast punktowo już stwierdzono także w Polsce, chociażby w Nysie czy w Świętochłowicach. Jest to bardzo agresywny gatunek papugi, który z jednej strony wygląda na bardzo ładną papugę, bo to jest zielona papuga, więc ludzie myślą, że takiemu zwierzęciu trzeba pomagać. Natomiast z racji tego, że coraz częściej ludzie chcą pomagać, dokarmiać chociażby zimą, powodują to, że ten gatunek się bardzo szybko namnaża i automatycznie wypiera zarówno ssaki, jak i ptaki, bo zajmując na przykład dziuple ptasie, w których również mieszkają chociażby nietoperze czy wiewiórki, również potrafi, że tak powiem, wygonić je z tego miejsca. Z racji tego, że bardzo często są to też hodowle wolierowe, te ptaki przyzwyczajają się do temperatur, które są także zimą. A drugi aspekt to jest właśnie to, co wcześniej wspomniałem, czyli dokarmianie. Ludzie, widząc takiego ptaka, starają się mu pomóc.
I ona faktycznie może nam zagrażać?
Tak, już stwierdzono, że papugi te są na tyle agresywne, że potrafią niszczyć gniazda innych ptaków, a nawet z dziupli wyciągać pisklęta.
Jakie jeszcze gatunki zwierząt możemy spotkać w naszym ekosystemie, a nie powinno ich tutaj być?
Bardzo często, i to głównie na północy Polski, widziana jest norka amerykańska. Jak sama nazwa wskazuje, ona nie jest rodzimym gatunkiem, pochodzi z Ameryki i w tym przypadku najczęściej były to fermy norek, które w wyniku zmiany przepisów na przykład były likwidowane. Ludzie, nie chcąc robić sobie problemu z chociażby tak zwaną utylizacją zwierząt, po prostu je wypuszczali. I automatycznie taka norka wypiera naszą europejską norkę. Plus druga kwestia, na przykład zagraża takim ptakom jak dudki, z tego względu, że ona potrafi się wspinać po drzewach, wchodzić do dziupli, zjadać pisklęta i jaja, natomiast w przypadku zbiorników wodnych czy, czy stref przybrzeżnych potrafi zjadać skorupiaki, ślimaki, czy inne organizmy, które normalnie u nas występują, a na przykład nie są zjadane przez rodzime gatunki norki bądź innych drapieżników. Natomiast bardzo popularnym w ostatnich czasach gatunkiem i często widywanym jest szop pracz. Każdemu się wydaje, że to takie fajne, miłe zwierzątko z długim ogonem prążkowanym, natomiast okazuje się, że to jest tak silny drapieżnik, często wszystkożerny, bo on potrafi się żywić zarówno roślinami, jak i zwierzętami, więc automatycznie znowu wypiera te organizmy, które są słabsze.
A czy możemy powiedzieć o jakimś pozytywnym aspekcie takich gatunków inwazyjnych, że pojawił się taki gatunek i zrobił coś dobrego jednak?
Bardzo często są to same negatywne wpływy na ekosystem, natomiast w przypadku rdestowca, mimo że to jest roślina, która jest bardzo inwazyjna i okazuje się, że w Polsce również bardzo świetnie sobie radzi, z racji tego, że ludzie nie potrafią sobie poradzić z likwidacją takich stanowisk z rdestowcem, zaczęto szukać rozwiązań, jak go wykorzystać. Pierwotnie sprowadzono tą roślinę jako roślinę paszową, roślinę ogrodową, natomiast okazało się, że, że wcale nie spełnia swoich funkcji, bo na przykład bydło nie chciało jeść takiej rośliny. Natomiast zaczęto robić badania w kierunku wykorzystywania medycznego i okazało się, że taki rdestowiec, to jest oczywiście na fazie badań, stwierdzono, że może być wykorzystywany w onkologii na przykład. No często też wspomina się o tym, że chociażby nawłoć, czy wspomniany wcześniej rdestowiec, czy robinia akacjowa, która nie jest gatunkiem inwazyjnym, ale jest gatunkiem obcym, powodują to, że pszczoły i inne zapylacze mają pożytek przez bardzo długi okres. To znaczy, że te rośliny w przypadku robinii to akurat wcześniej kwitnie, natomiast rdestowiec i nawłoć kwitną końcem lata, początkiem jesieni, wtedy kiedy większość roślin już nie kwitnie, więc pszczelarze są zachwyceni tym, że ich pszczoły nie muszą być dokarmiane sztucznie, na przykład cukrem, tylko w ten sposób naturalnie zdobywają sobie pokarm.
Czyli co, pogodzić się z tym, że one są i będą po prostu?
Ra- raczej nie, raczej przeciwdziałać temu, e, wprowadzać takie regulacje, które uniemożliwią na przykład sprowadzanie papug, które mają możliwość rozmnażania się. Przede wszystkim ścisła ingerencja organów, takich jak Regionalne Dyrekcje Ochrony Środowiska czy Parki Narodowe, które będą ściśle zwracały uwagę na to, że takich gatunków nie można wprowadzać i przede wszystkim edukacja, bo wydaje mi się, że od tego trzeba zacząć, jeżeli ludzie będą mieli świadomość tego, że taka kolorowa, ładna papuga no, w pewien sposób zabije nasze sikorki, raniuszki czy dudki, no to automatycznie to, co my mieliśmy i czym mogliśmy się chwalić, nagle zostanie zastąpione przez coś, co oglądaliśmy w krajach egzotycznych.